Ona obserwuje, analizuje, testuje nieświadomie, ale instynktownie. Każde spojrzenie, każde słowo, każda chwila ciszy. Ona ocenia, czy jesteś wart szacunku, czy jesteś po prostu kolejną opcją do odrzucenia. A w sekundzie, w której pękniesz jako pierwszy, czy to przez potrzebę, emocjonalną słabość, czy najmniejsze wahanie, tracisz wszystko. Nie tylko atrakcyjność, ale i szacunek. A gdy szacunek zniknie, nic innego się nie liczy. To nie jest gra, to jest przetrwanie. Jeśli nie rozumiesz, co się dzieje, wpadniesz w pułapkę. Tę samą pułapkę, która niszczyła pewność siebie mężczyzn przez pokolenia. Dlatego ona się wycofuje, gdy zaczynasz okazywać więcej troski. Dlatego testuje twoją siłę emocjonalną i dlatego tak wielu ludzi czuje się bezsilnych w związkach. Ale to się kończy właśnie teraz. Jeśli masz dość bycia używanym, odrzucanym i pomijanym, słuchaj uważnie, bo dziś zburzę iluzję i uzbroję cię w najpotężniejszą zmianę mentalności, jaką kiedykolwiek słyszałeś. Skomentuj odmawiam pęknięcia, jeśli jesteś gotów się obudzić. Jeśli kiedykolwiek czułeś się ignorowany, lekceważony lub odpychany, to nie jest przypadkowe, to jest celowa selekcja. Kobiety nie testują, by grać, robią to, by odfiltrować słabość. Jeśli oblejesz te testy, nigdy nie będziesz postrzegany tak samo. Możesz być miły, kochający, lojalny, ale jeśli złamiesz się pod presją emocjonalną, ona nigdy cię nie uszanuje. Nie chodzi o wygląd, pieniądze, ani nawet urok. Chodzi o obecność, odporność i kontrolę. Ci, którzy tego nie rozumieją, stają się emocjonalnymi sługami, ciągle goniącymi za aprobatą. Ci, którzy rozumieją, stają się magnetyczni, szanowani, pożądani. Dziś daję ci dokładny plan, jak znaleźć się w tej drugiej grupie. Ona obserwuje twój każdy ruch, test nieświadomej selekcji. Podczas gdy ty zajmujesz się swoim dniem, ona analizuje wszystko, obserwując, jak mówisz, jak reagujesz, jak się prezentujesz. Kobiety nie wybierają mężczyzn świadomie, reagują na sygnały. Ciche, potężne, niewypowiedziane sygnały, które mówią jej, czy jesteś mężczyzną, którego może szanować, czy takim, którego odrzuci w momencie znalezienia kogoś silniejszego. Większość mężczyzn oblewa test, zanim w ogóle zorientuje się, że jest testowana. Możesz myśleć, że związki polegają na byciu dobrym człowiekiem, ale to wszystko nie ma znaczenia, jeśli emanujesz słabością. Zawahałeś się, zanim coś powiedziałeś, ona to zauważy.
Przerwałeś pierwszy kontakt wzrokowy? Ona to zarejestrowała. Zareagowałeś emocjonalnie? Ona to zapisała, czekając na moment, by uderzyć. Ona jest zaprogramowana, by cię testować, by upewnić się, że mężczyzna, którego wybiera, jest w stanie wytrzymać presję, poradzić sobie z przeciwnościami losu i utrzymać swoją postawę. Frame, nawet gdy świat jest przeciwko niemu. Jeśli pękniesz pod wpływem drobnych testów, ciszy, emocjonalnego dystansu, wahań nastroju, jak ma ci zaufać w obliczu prawdziwych wyzwań życiowych? Większość mężczyzn się kruszy. W chwili, gdy ona się wycofuje, panikują. Wysyłają więcej wiadomości, dzwonią, pytają, czy coś jest nie tak. Myślą, że okazują troskę, ale tak naprawdę pokazują potrzebę, a potrzeba to śmierć. W sekundzie, gdy wyczuje, że ma więcej siły emocjonalnej niż ty, traci szacunek. A szacunek, raz stracony, nigdy nie wraca. Mężczyźni, którzy nie wydają się przejmować, którzy nie gonią, są tymi, których kobiety pragną najbardziej. Dlaczego? Bo nie pękają. Utrzymują swoją postawę, nie reagują. Rozumieją, że ich wartość nie leży w jej odpowiedzi, ale w ich własnej obecności, celu i kierunku. Prawdziwy test nie polega na tym, co mówisz, ale na tym, czego nie robisz. Nie szukaj walidacji, nie tłumacz się nadmiernie, nie panikuj, gdy ona się wycofuje. Kiedy cię testuje, zdaj test, nie robiąc nic. Dlaczego czujesz potrzebę gonienia? Cykl pułapki. Zostałeś uwarunkowany, by szukać aprobaty. Społeczeństwo mówi ci, byś był miły, udowadniał swoją wartość, będąc ugodowym i zawsze dostępnym, a potem, kiedy postępujesz zgodnie z tym scenariuszem, zostajesz zignorowany, ponieważ zachowanie szukające walidacji jest odpychające. Mężczyźni, którzy gonią, przegrywają, ponieważ ludzie nie cenią tego, co przychodzi łatwo. Ona nie chce mężczyzny, który jej potrzebuje. Chce mężczyzny, którego pragnie wiele kobiet, ale który wybrał ją. W momencie, gdy wyczuje, że potrzebujesz jej bardziej, niż ona potrzebuje ciebie, traci całą atrakcyjność. Myślisz, że jesteś romantyczny, ale dla niej to słabość. Zaczynasz więcej pisać, dostosowywać plany do niej, a ona czuje się duszona. Wycofuje się, staje się chłodna. A ty, zamiast trzymać się swojej postawy, gonisz jeszcze mocniej. To cykl, który więzi mężczyzn.
Wyjście. Przestań całkowicie gonić. W chwili, gdy się wycofuje, pozwól jej odejść. W chwili, gdy się oddala, skup się na sobie. W chwili, gdy sprawia, że kwestionujesz siebie, nie reaguj. To doprowadza ją do szału. Dlaczego? Ponieważ jest przyzwyczajona do błagania. Kiedy spotyka mężczyznę, który nie łamie się, nie drży, ale kontynuuje swoją ścieżkę, czuje coś, co rzadko czuje. Szacunek. A szacunek rodzi atrakcyjność. Musisz stać się tak solidny i niewzruszony, że nic, co ona robi, nie zmieni twojego kursu. Ona się oddala? Ty podwajasz wysiłki w dążeniu do celu. Ona cię testuje? Pozostajesz obojętny. Ona staje się emocjonalna? Ty pozostajesz spokojny, stabilny, niewzruszony. Wtedy to ona zaczyna gonić. Potęga kontroli emocjonalnej. Skała czy liść? Twoja kontrola emocjonalna to najpotężniejsza broń. Opanujesz ją, wygrywasz w życiu, zawiedziesz, tracisz wszystko. Mężczyzna, który nie kontroluje swoich emocji, zawsze będzie kontrolowany przez innych. Ona potrzebuje mężczyzny, który potrafi stać na swoim w obliczu chaosu. Każdym razem, gdy pozwalasz, by emocje przejęły kontrolę, wysyłasz wiadomość, że nie jesteś skałą, na której może polegać. Ona może cię testować, prowokować milczeniem, mówić rzeczy, by zobaczyć, jak zareagujesz. W chwili, gdy pękasz, oblewasz test. Nie chcę, byś ją gonił. Chcę, byś udowodnił, że potrafisz stać silny, bez względu na to, co rzuci ci w twarz. Chcę wiedzieć, jeśli odejdzie, czy się zawalisz? Jeśli wystawi twoją cierpliwość na próbę, czy pękniesz? Silny mężczyzna pozostaje skoncentrowany na swojej misji. Nie reaguje, bo jest zbyt zajęty parciem do przodu. Szacunek zdobywa mężczyzna, który potrafi przyjąć wszystkie jej emocjonalne testy i pozostać niewzruszony. Nie dlatego, że jest nieczuły, ale dlatego, że ceni siebie zbyt wysoko, by pozwolić, by emocje dyktowały jego działania. Zapytaj siebie, czy jestem skałą, czy liściem na wietrze? W momencie, gdy nauczysz się utrzymywać postawę i przestaniesz pozwalać, by emocje cię kontrolowały, wszystko się zmieni. 4. Kiedy ona się wycofuje, zrób to. Zasada niewzruszenia. Twoje instynkty każą ci działać, dzwonić, naprawiać. To jest właśnie pułapka. W chwili, gdy gonisz, potwierdzasz jej najgorsze podejrzenia, że jesteś słaby, zdesperowany i nie kontrolujesz siebie. Kobiety nie szanują mężczyzn, którzy załamują się pod presją emocjonalną. Najsilniejsi mężczyźni robią coś radykalnie innego. Nie robią nic. Kiedy się wycofuje, pozwalają jej na to.
Kontynuują swoją ścieżkę z absolutną pewnością. To doprowadza ją do szału, ponieważ jest przyzwyczajona do paniki i błagania. Kiedy spotyka mężczyznę, który jest całkowicie niewzruszony, zaczyna kwestionować wszystko, jak odwrócić dynamikę władzy. Przestań inicjować kontakt. Twoja cisza powie więcej niż słowa. Skup się na misji, przekieruj energię w swoje cele, biznes, kondycję. Bądź wokół innych kobiet, nie z zazdrości, ale by pamiętać, że ona nie jest twoją jedyną opcją. Bądź niewzruszony. Jeśli się odezwie, odpowiedz spokojnie, pewnie, bez desperacji. Jeśli zapyta, dlaczego byłeś nieobecny, powiedz: byłem zajęty. Bez tłumaczeń. W sekundzie, gdy zorientuje się, że nie może cię kontrolować emocjonalnie, staje się opętana. Mężczyzna, który nie łamie się pod presją, jest niemożliwy do zastąpienia. Silni mężczyźni dowodzą światem, słabi na niego reagują. Zjawisko gonienia i przegrywania gonienie dowodzi tylko, że nie masz wartości. W chwili, gdy stawiasz ją na piedestale, umieszczasz siebie pod nią, a kiedy poczuje, że ma całą władzę, nigdy nie zobaczy cię tak samo. Atrakcyjność nie nagradza wysiłku, nagradza obecność, status i szacunek do siebie. W momencie, gdy czynisz ją swoim priorytetem, tracisz jej zainteresowanie. Im bardziej gonisz, tym bardziej ona ucieka. Kobiety są zaprogramowane, by pragnąć mężczyzn, którzy ich nie potrzebują. Mężczyzna, który goni, jest tym, który przegrywa. Mężczyzna, który nie zabiega o walidację, jest tym, który wygrywa jej szacunek i atrakcyjność. Twoja wartość polega na twojej zdolności do pozostania stabilnym. Przestań gonić. Przestań udowadniać. Zamiast tego zbuduj się na mężczyznę tak potężnego i niewzruszonego, że ona nie będzie miała wyboru, jak tylko gonić ciebie. Jak odzyskać szacunek natychmiast, stwarzając obawę straty, straciłeś szacunek w chwili, gdy okazałeś słabość, kiedy pokazałeś, że potrzebujesz jej walidacji bardziej niż szacunku do siebie. Kobieta szanuje tylko mężczyznę, którego boi się stracić. Nie odzyskujesz szacunku poprzez błaganie. Odzyskujesz go, całkowicie odwracając rolę i sprawiając, że ona poczuje strach przed utratą ciebie. Zniknij z jej świata. Przestań pisać, obserwować, reagować. Usuń się całkowicie. Musi poczuć twoją nieobecność. Skup się na sobie bezlitośnie. Siłownia, misja, wzrost mentalny i finansowy. Podnieś swój status.
Wersja ciebie, którą przestała szanować, już nie istnieje. Kobiety nie szanują mężczyzn, którzy na nich czekają. Szanują mężczyznę, który może odejść bez wahania. W chwili, gdy zorientuje się, że mężczyzna, którego brała za pewnik, przekształcił się w mężczyznę, którego pożądają wszystkie kobiety, poczuje żal. Bądź mężczyzną, którego nie może zignorować. Ona nie myśli o tobie, bo uczyniłeś ją centrum swojego świata, podczas gdy ty jesteś tylko opcją w jej świecie. Ona nie chce mężczyzny, który czyni ją centrum swojej egzystencji.